Wyobraź sobie, że prosisz swoje dziecko o sprzątnięcie zabawek, a ono zamiast krzyku, negocjacji czy ignorowania twoich słów, po prostu to robi. Brzmi jak bajka? A co jeśli powiem ci, że istnieje jedna psychologiczna technika stosowana przez najlepszych terapeutów i pedagogów, która zmienia dynamikę w domu w zaledwie kilka dni? Większość rodziców popełnia ten sam błąd. Skupiają się na tym, jak uciszyć złe zachowanie, zamiast zrozumieć mechanizm, który je wywołuje. Dzisiaj pokażę Ci metodę, która sprawi, że Twoje dziecko nie tylko zacznie Cię słuchać, ale samo poczuje wewnętrzną potrzebę, by zachowywać się właściwie. Zostań ze mną do samego końca, bo w drugiej części filmu zdradzę Ci sekretny kod 3 sekund, który natychmiast przerywa spiralę kłótni i pozwala odzyskać kontrolę nad sytuacją, nawet gdy emocje sięgają zenitu. Witaj na kanale Rodzicielstwo. Jeśli tu jesteś, to znaczy, że masz już dość walki o każdy drobiazg, od mycia zębów po odrabianie lekcji. Chcesz spokoju, a dostajesz opór. Kluczem do zmiany nie jest nowa kara czy kolejna nagroda. Kluczem jest metoda, którą roboczo nazywamy aktywnym partnerstwem emocjonalnym. Większość z nas wychowała się w systemie polecenie-wykonanie. Kiedy dziecko nie wykonuje polecenia, podnosimy głos. To ślepy zaułek. Mózg dziecka w momencie, gdy na nie krzyczysz, przechodzi w tryb przetrwania, walki lub ucieczki. W tym stanie fizycznie nie jest w stanie wyciągnąć wniosków z twojej lekcji. My zrobimy to inaczej. Zacznijmy od pierwszego filaru tej metody, który całkowicie zmienia zasady gry. To technika pozytywnego opisu. Zamiast mówić dziecku, czego ma nie robić, zacznij z chirurgiczną precyzją opisywać momenty, w których robi coś dobrze, nawet jeśli to mała rzecz. Zamiast ogólnego dobry chłopiec powiedz: widzę, że odłożyłeś buty na miejsce, to bardzo ułatwia nam wyjście z domu. Dlaczego to działa? Bo mózg dziecka łaknie twojej uwagi. Jeśli dajesz mu uwagę tylko wtedy, gdy rozrabia, będzie rozrabiać częściej. Jeśli zaczniesz łapać je na byciu dobrym, jego podświadomość zacznie powtarzać te zachowania, by otrzymać kolejną dawkę twojej akceptacji. Ale to dopiero początek. Prawdziwa magia dzieje się, gdy wprowadzisz drugi krok, o którym zaraz opowiem. Ten drugi krok to budowanie mostu przed poleceniem. Czy zdarzyło ci się wołać dziecko na obiad z drugiego pokoju, a ono nawet nie drgnęło? To nie złośliwość. To różnica w pracy mózgu. Dziecko jest w pełni zanurzone w swojej zabawie. Wołanie z daleka to dla niego tylko szum tła.
Zastosuj metodę zejdź do poziomu. Podejdź, kucnij, nawiąż kontakt wzrokowy i przez 30 sekund poobserwuj, co robi. Powiedz: wow, budujesz naprawdę wysoką wieżę. W ten sposób budujesz most między waszymi światami. Dopiero gdy poczujesz, że dziecko cię widzi i słyszy, wydaj krótkie, konkretne polecenie. Zdziwisz się, o ile mniejszy opór napotkasz. Ale co zrobić, gdy emocje już wybuchły? Tu wchodzi wspomniany wcześniej kod 3 sekund. Kiedy widzisz, że twoje dziecko zaczyna krzyczeć lub odmawia współpracy, a ty czujesz, że za chwilę sama wybuchniesz, zatrzymaj się. Odlicz w myślach do 3. Te 3 sekundy to czas na przełączenie twojego mózgu z reakcji emocjonalnej na racjonalną. Zamiast wejść w kłótnię, użyj techniki lustra emocji. Powiedz spokojnie. Widzę, że jesteś teraz bardzo zły, bo chciałeś jeszcze zostać na placu zabaw. To trudne kończyć zabawę, kiedy jest tak fajnie. Nazywając emocje dziecka, sprawiasz, że czuje się ono zrozumiane. Kiedy dziecko czuje się zrozumiane, jego napięcie spada. Dopiero wtedy możesz przejść do rozwiązania problemu. Teraz przejdźmy do elementu, który napędza długofalową współpracę – wspólne ustalanie zasad. Dzieci znacznie chętniej przestrzegają reguł, które same współtworzyły. Zamiast narzucać listę zakazów, usiądź z dzieckiem w spokojnym momencie i zapytaj, co możemy zrobić, żeby poranki były dla nas milsze i żebyśmy się nie spóźniali. Pozwól mu zaproponować rozwiązania, nawet jeśli są nierealne, przedyskutuj je. Gdy dziecko czuje, że ma wpływ na swoje życie, przestaje walczyć o władzę przy każdej okazji. Staje się twoim sojusznikiem, a nie przeciwnikiem. Zanim podsumujemy tę metodę, mam dla ciebie obiecany sekretny trik, który nazywam wyborem pozornym. To ratunek w sytuacjach, gdy dziecko mówi nie na wszystko. Zamiast pytać, czy posprzątasz zabawki, zapytaj, chcesz zacząć od sprzątania klocków czy samochodzików? W obu przypadkach cel zostaje osiągnięty, ale dziecko zachowuje poczucie sprawstwa i kontroli. To prosta zmiana w komunikacji, która eliminuje 80% codziennych tarć. Pamiętaj, ta metoda to nie jest magiczna różdżka, która zadziała raz na zawsze. To sposób budowania relacji opartej na szacunku i jasnych granicach. Wymaga twojej konsekwencji i spokoju. Jeśli ty będziesz spokojna, twoje dziecko z czasem nauczy się tego od ciebie. Zacznij od dzisiaj. Wybierz jedną rzecz, którą twoje dziecko zrobiło dobrze i opisz ją z uśmiechem. Zobacz, jak zmieni się jego twarz. Jeśli te wskazówki są dla ciebie pomocne, daj znać w komentarzu, która z nich wydaje ci się najtrudniejsza do wprowadzenia. Twoje pytania pomagają mi tworzyć kolejne filmy, które realnie ułatwiają wam życie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.